Cześć, witam Was serdecznie po długiej przerwie. Mam nadzieję, że przynajmniej część z moich stałych widzów ponownie będzie z chęcią odwiedzać mój kanał. Od mojego ostatniego materiału minęło już ponad pół roku. Mamy styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty, także jeśli chodzi o piłkę klubową, to rozgrywki ligowe trwają w pełni. W połowie lutego powrócą europejskie puchary. Natomiast jeśli chodzi o piłkę reprezentacyjną, to teraz na przełomie stycznia oraz lutego mamy dwa wielkie turnieje na dwóch różnych kontynentach, a więc Puchar Azji oraz Puchar Narodów Afryki. I z tej okazji właśnie chciałem dzisiejszy odcinek poświęcić reprezentacji Japonii, która myślę, że nie tylko moim zdaniem jest faworytem do wygrania tego azjatyckiego turnieju, który inaugurację będzie miał już dwunastego stycznia, a odbędzie się w Katarze. Tyle tytułem wstępu i już teraz zapraszam Was do oglądania. A więc dlaczego Japonia wygra Puchar Azji? Myślę, że jak na to pytanie odpowiedziałbym w kilku słowach, mówiąc, bo po prostu ma najlepszą kadrę, to wcale nie byłoby w tym grama przesady i równie dobrze mógłbym skończyć na tym ten odcinek, ale oczywiście, żeby nie być gołosłownym, to trochę się w tym temacie rozwinę. I już teraz na Wasze ekrany powinna trafić grafika z piłkarzami powołanymi przez selekcjonera Japończyków, czyli Hajime Moriyasu. I jak widzimy tutaj na tej liście mamy między innymi piłkarzy występujących na co dzień w angielskiej Premier League, czyli Takehiro Tomiyasu, Wataru Endo czy Kaoru Mitoma. Nie zabrakło również gwiazdora Realu Sociedad, czyli Takefusa Kubo. Pokrótce teraz omówię każdą z formacji oraz od razu wcielę się tutaj w rolę selekcjonera i powiem, jak moim zdaniem będzie wyglądała pierwsza jedenastka Japonii, a na koniec wrzucę Wam taką grafikę właśnie z tym podsumowaniem, jak w mojej opinii będzie wyglądał pierwszy skład. Zaczniemy oczywiście omawianie od bramkarzy. Tutaj na szybko, bo mamy dwóch zawodników występujących w rodzimej lidze, ale numerem jeden powinien być Zion Suzuki, który obecnie występuje w belgijskim Truiden. Jest on tam wypożyczony z Urawy, której dotychczas trenerem był Maciej Skorża. Zion Suzuki to jest bramkarz, który w mojej opinii naprawdę może zrobić dosyć ciekawą karierę i stać go na to, żeby występować w lepszej lidze niż belgijska. Teraz przechodzimy do formacji defensywnej, a tutaj mamy naprawdę ciekawych piłkarzy, bo jest oczywiście wcześniej wspomniany Takehiro Tomiyasu, ale mamy również dwóch zawodników z Bundesligi, jest to Hiroki Ito oraz Ko Itakura, odpowiednio V F B Stuttgart oraz Borussia Mönchengladbach.
Ci, co śledzili losy warszawskiej Legii w Lidze Konferencji Europy, to mogą na pewno kojarzyć Yukinariego Sugawarę z A Z Alkmaar, to jest prawy obrońca. Ja tylko wspomnę, że selekcjoner Hajime Moriyasu najczęściej preferuje ustawienie jeden cztery dwa trzy jeden i myślę, że ten blok obronny właśnie utworzy ta czwórka. Na lewej stronie według mnie powinien znaleźć się Ito, środek obrony utworzą Itakura oraz Tomiyasu, a na prawej stronie właśnie Sugawara z A Z Alkmaar. W obrębie pozostają jeszcze tacy piłkarze jak Koki Machida czy Tsuyoshi Watanabe, którzy na co dzień występują w lidze belgijskiej. Także tutaj ta formacja defensywna, jeśli spojrzymy tylko po klubach, w których występują ci zawodnicy, wygląda naprawdę solidnie. Warto wspomnieć, że wymienieni wcześniej Ito, Itakura oraz Tomiyasu byli w ostatnim czasie kontuzjowani, także nie mają oni tego rytmu meczowego, więc być może selekcjoner Hajime Moriyasu postawi na kogoś innego w tej formacji defensywnej. Przechodzimy teraz do pomocników, a tutaj duet w środku pola powinni utworzyć Wataru Endo z Liverpoolu, kapitan reprezentacji, oraz Hidemasa Morita ze Sportingu Lizbona. Wracając tutaj do Wataru Endo, to jest zawodnik, który latem przyszedł do Liverpoolu. Wielu wtedy kibiców łapało się za głowę, że ten zawodnik będzie odstawał swoim poziomem od reszty zawodników The Reds. Natomiast on w ostatnim czasie notuje coraz lepsze występy i udowodnił, że jest dość ważnym elementem w tej układance u Jurgena Kloppa. Przejdziemy teraz do omówienia piłkarzy stricte ofensywnych, a tutaj między innymi znalazł się kontuzjowany Kaoru Mitoma. Sam trener Brightonu Roberto De Zerbi był zdziwiony tym faktem, że Japończyk dostał właśnie powołanie do swojej kadry na Puchar Azji. On najprawdopodobniej będzie gotowy do gry dopiero w fazie pucharowej, także ja go tutaj wykluczę przy ustalaniu tej pierwszej jedenastki. Nie mogło zabraknąć powołania dla Takefusy Kubo, który obecnie robi furorę w Realu Sociedad. On tutaj będzie odpowiadał za kreowanie tych sytuacji, ale oprócz niego, jak patrzymy na tą listę, to Japończycy naprawdę mają świetnych piłkarzy, bo jest to między innymi Takumi Minamino, który w Monako coraz lepiej się prezentuje. Jest również duet występujący w Stade Reims, czyli Nakamura oraz Ito.
Oprócz nich Ritsu Doan z Freiburga czy Daizen Maeda z Celticu Glasgow. Także mamy tu samych naprawdę jakościowych zawodników. Pewniakiem na prawym skrzydle powinien być Takefusa Kubo. Na pozycji numer dziesięć ja tutaj postawię na Takumi Minamino, a z lewej strony na Daizena Maedę. Warto tutaj wspomnieć o braku powołania dla Daichiego Kamady, który obecnie występuje w Lazio Rzym. Wcześniej występował z powodzeniem w Bundeslidze w barwach Eintrachtu Frankfurt. W tym sezonie wiedzie mu się nieco gorzej, dlatego stąd ten brak powołania, ale on najprawdopodobniej by tutaj właśnie odpowiadał za tą pozycję numer dziesięć bądź tej ofensywnej ósemki. Jak pamiętamy, Japończycy zawsze mieli świetnych piłkarzy na tą pozycję, bo przecież był to Shunsuke Nakamura, Keisuke Honda czy Shinji Kagawa. Każdy z nich świetnie wyszkolony technicznie. Także zobaczymy, kto będzie grał na tej pozycji numer dziesięć. Ja postawiłem na Minamino, ale niewykluczone, że będzie po prostu to inny zawodnik. A tutaj selekcjoner Hajime Moriyasu naprawdę ma w kim wybierać i tak jak wspominałem, ta jakość w tej formacji stricte ofensywnej jest ogromna. I to może być kluczowe tutaj w tym końcowym sukcesie Japończyków na tym turnieju. Jeżeli mówimy o napastnikach, to za tą typową dziewiątkę powinien odpowiadać ktoś z duetu Ueda bądź Asano. Ten pierwszy miał fantastyczny poprzedni sezon w barwach Cercle Bruges, ale po transferze do Feyenoordu Rotterdam mocno obniżył swoje loty. Natomiast Takuma Asano występuje na co dzień w V F L Bochum i w tym sezonie w Bundeslidze zdobył już pięć bramek. Także ja tutaj postawię na niego w roli tej typowej dziewiątki. Ale warto wspomnieć o wielkim nieobecnym, jakim jest Furuhashi, czyli napastnik Celticu Glasgow, dla którego regularnie zdobywa bramki już od trzech sezonów. To jest dość zaskakująca decyzja ze strony selekcjonera Japończyków, bo myślę, że to właśnie tutaj Furuhashi mógłby być odpowiedzialny za zdobywanie bramek, ale on ostatecznie w tej kadrze się nie znalazł. Więc tak jak wspominałem, za zdobywanie bramek powinien być ktoś odpowiedzialny z duetu Asano bądź Ueda, ale nie zapominajmy, że w obrębie pozostaje jeszcze Hosoya, który na co dzień występuje w rodzimej lidze. A teraz obiecana grafika z podsumowaniem tego, jak moim zdaniem będzie wyglądała pierwsza jedenastka Japończyków. Warto tutaj zwrócić uwagę na kluby, jakie na co dzień reprezentują, bo są to naprawdę uznane marki. To jest oczywiście tylko moja propozycja składu, ale myślę, że większość z tych wyborów powinna się pokrywać z tym, co zaproponuje selekcjoner Hajime Moriyasu.
Natomiast ta głębia składu Japończyków jest naprawdę imponująca i myślę, że to może być głównym atutem samurajów na zbliżającym się Pucharze Azji. Na ostatnim Pucharze Azji Japończycy zajęli drugie miejsce, przegrywając w finale z Katarem. A propos właśnie Kataru, to myślę, że część z Was dobrze pamięta występy popularnych samurajów na ostatnim mundialu, gdzie między innymi pokonali w grupie Hiszpanię czy Niemców. Co prawda zaliczyli małą wpadkę, przegrywając spotkanie z Kostaryką, ale mimo wszystko udało im się awansować do fazy pucharowej. Tam od razu na etapie jednej ósmej odpadli dopiero po serii rzutów karnych z Chorwacją. Z Chorwacją, która wtedy zajęła trzecie miejsce na tym mundialu. A teraz przyjrzyjmy się, jak wyglądały wyniki Japończyków w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Samurajowie rozegrali dziesięć spotkań, osiem z nich wygrali, jeden mecz zakończył się remisem, a jeden przegrali. Było to spotkanie z Kolumbią. Większość to były mecze towarzyskie, ale warto tutaj zwrócić uwagę na kilka wysokich zwycięstw. Przede wszystkim ten mecz z Niemcami wygrany cztery do jednego, po którym władze D F B postanowiły zwolnić Hansiego Flicka z funkcji selekcjonera. Również te zwycięstwa nad Turcją, Kanadą czy Peru robią wrażenie. Jak widzimy tu na grafice, Japończycy w poprzednim roku rywali mieli naprawdę ze wszystkich stron świata, bo grali z przeciwnikami z Ameryki Południowej, Północnej, Europy oraz Afryki, a w listopadzie dwukrotnie ograli drużyny ze swojej strefy w ramach eliminacji do kolejnego mundialu. Trzeba oczywiście wspomnieć o głównych rywalach Japonii do zdobycia tytułu najlepszej drużyny w Azji, a to jest między innymi oczywiście Korea Południowa, Iran czy Australia. Tak jak tu widzicie na tej grafice, mamy wszystkie reprezentacje biorące udział w tej edycji Pucharu Azji. Ja sobie je ułożyłem pod względem wartości rynkowej danej kadry od największej do najmniejszej. Jak widzimy, Japończycy tutaj zdecydowanie na pierwszym miejscu. Na drugim mamy wspomnianą Koreę Południową, której największą gwiazdą jest oczywiście Heung-min Son. Oprócz niego warto tutaj zwrócić uwagę na Kim Min-jae, obrońcę Bayernu Monachium, Kang-in Lina występującego w Paris Saint-Germain, czy będącego ostatnio w naprawdę dobrej dyspozycji Hwang Hee-chana, który występuje w Wolverhampton. Warto również dodać, że selekcjonerem Korei Południowej jest Jurgen Klinsmann, czyli człowiek, który przecież wielokrotnie był przymierzany do objęcia naszej kadry narodowej. Następnie mamy reprezentację Iranu, a tutaj warto zwrócić uwagę na duet napastników Sardar Azmoun, Mehdi Taremi, odpowiednio A S Roma oraz F C Porto. To są piłkarze ograni na europejskim poziomie. Są oczywiście gwiazdami swojej reprezentacji i myślę, że jeżeli Iran dojdzie dość wysoko w tym Pucharze Azji, to być może ktoś z tej dwójki sięgnie po koronę króla strzelców. Następną reprezentacją jest Australia i muszę szczerze powiedzieć, że tej kadrze brakuje przede wszystkim głośnych nazwisk, jak miało to miejsce kilka czy kilkanaście lat temu. Tutaj na myśli mam między innymi Harry'ego Kewella, Marka Vidukę czy Tima Cahilla. Oczywiście należy wspomnieć, że popularne Kangury to jest drużyna, która na ostatnim mundialu odpadła na etapie jednej ósmej, więc nie wolno ich lekceważyć. Kolejny kraj to Zjednoczone Emiraty Arabskie, a największą gwiazdą tego zespołu jest selekcjoner Paulo Bento, czyli tu podobnie jak w przypadku Klinsmanna, trener, o którym się mówiło, że może objąć naszą reprezentację. Wszyscy powołani zawodnicy występują w rodzimej lidze, a warto tutaj zwrócić uwagę na naturalizowanego Brazylijczyka Fabio Limę, który od wielu lat jest gwiazdą tamtejszej ligi. Przedostatni zespół, o którym tutaj coś warto powiedzieć, to Uzbekistan. Jest to reprezentacja, która w swoich szeregach posiada kilku zawodników na co dzień grających w Europie. Dwóch młodych piłkarzy, na których warto spojrzeć, to klubowy kolega Przemka Frankowskiego z Lens, czyli obrońca Kusanow oraz zawodnik C S K A Moskwa Fajzulajew. Największą stratą w kadrze Uzbekistanu jest brak najlepszego strzelca w historii reprezentacji, czyli Eldora Szomurodowa. Piłkarz dobrze znany kibicom włoskiej Serie A niestety odniósł kontuzję, która wykluczy go z tego turnieju. Ostatnia reprezentacja, o której powiem, to Arabia Saudyjska. I tu mamy podobny case jak w przypadku Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Śmiało można powiedzieć, że największą gwiazdą tej kadry jest trener, czyli Roberto Mancini. Włoch, który w sierpniu poprzedniego roku zrezygnował z funkcji selekcjonera swojego kraju. Następnie zaakceptował bajeczną ofertę finansową i przeniósł się właśnie na Półwysep Arabski. Wszyscy powołani na turniej przez niego piłkarze występują w lidze saudyjskiej. Większość z nich reprezentuje barwy Al-Hilal bądź Al-Nasr. Salem Al-Dawsari, który na poprzednim mundialu zdobył dwie bramki, to motor napędowy tej drużyny. Ale zapamiętajcie też Al-Buraikana, bo to piłkarz, który powinien kilka bramek na Pucharze Azji zdobyć.
Aby zdobyć tytuł, trzeba oczywiście najpierw wyjść z grupy, a tutaj za przeciwników Japończycy mają Indonezję, Irak oraz Wietnam. Nie jest to wymagająca grupa, z całym szacunkiem oczywiście do rywali. Myślę, że zajęcie przez Japonię pierwszego miejsca to powinna być czysta formalność. Pójdę o krok dalej i powiem, że tutaj popularni samurajowie nie powinni stracić bramki w tej fazie grupowej. A skoro tak powiedziałem, to pewnie stracą już ją w pierwszym meczu z Wietnamem, a o tym dowiemy się czternastego stycznia, bo wtedy właśnie będzie miało miejsce to spotkanie. I powoli zbliżamy się do końca tego odcinka, więc czas na krótkie podsumowanie. W mojej opinii Japonia posiada obecnie najlepszą kadrę na kontynencie azjatyckim, jeśli mówimy o jakości piłkarskiej. Mają piłkarzy grających na co dzień w Europie w dobrych bądź solidnych klubach. Większość z nich gra regularnie i co najważniejsze stanowi ważny element dla swoich drużyn. Ponadto Japonia jest obecnie na siedemnastym miejscu w rankingu FIFA, co daje im oczywiście pierwszą lokatę w swojej konfederacji. Wygrali również najwięcej razy Puchar Azji, bo aż czterokrotnie, a ostatni raz miało to miejsce w dwa tysiące jedenastym roku. Ja wybiegnę w przyszłość i powiem, że popularni samurajowie to będzie jedna z rewelacji na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Średnia wieku tej kadry powołanej teraz na Puchar Azji to niecałe dwadzieścia cztery lata, także myślę, że większość z tych piłkarzy znajdzie się również w kadrze na mundial. Wiadomo, ktoś tam z tej kadry wypadnie, ktoś wskoczy. Być może nowe perełki, takie jak Kaoru Mitoma czy Takefusa Kubo, bo Japonia to jest naprawdę bardzo ciekawy rynek i coraz częściej penetrowany przez najlepsze kluby w Europie. I myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie komentarz, kliknijcie łapkę i dajcie subskrypcję. Tyle ode mnie, trzymajcie się i do zobaczenia.